Jeżeli w tej kwestii geopolitycznej jakby wiele by się nie zmieniło, no to uważam, że ten rynek pewnie będzie trochę rósł, ale ta dynamika wzrostu raczej nie będzie taka, że wrócimy w ciągu roku do poziomów, które mieliśmy przed wybuchem wojny w Ukrainie. I pewnie to będzie rosło, ale potencjał wzrostu w rynku samym sobie jest dużo, dużo większy niż on będzie. I to też jest kwestia napędzania gospodarki, napędzania sektora budowlanego. Wiemy też, że sektor mieszkaniowy jakby no traci troszkę na dynamice, ceny są tak wysokie. O, to jest może bardzo ciekawy wątek, panie redaktorze.
Mhm.
Można powiedzieć, bo to już mówimy, że ceny na rynkach, że tutaj było tak dużo inwestycji na naszym rynku mieszkaniowym, ponieważ te ceny były cały czas bardzo atrakcyjne, a za granicą nieruchomości nie były aż tak atrakcyjne. W nieruchomościach komercyjnych sytuacja jest zupełnie inna. To ceny cały czas my jako rynek jesteśmy bardzo atrakcyjni.
Czy jesteśmy tańsi niż inne kraje Europy?
Tu nawet nie, to nie jest tylko i wyłącznie kwestia ceny, bo są również też kryteria jakościowe, bezpieczeństwa zwrotu, etc., etc.
Okej.
Ogólnie jesteśmy cały czas bardzo, bardzo atrakcyjni i tutaj jesteśmy rynkiem bardzo konkurencyjnym do, nie wiem, Hiszpanii, Włoch, tego typu krajów, czy nawet Wielkiej Brytanii obecnie, po rynek mieszkaniowy już niekoniecznie.
Rynek mieszkaniowy już niekoniecznie.
I teraz nie ma alternatywy tak naprawdę.
Mhm.
No bo nie ma jak zainwestować.